Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam nową aktualizację i pokażę wam od razu też wszystkie klucze w świecie VIP i też w Nexusie. W Nexusie jest się bardzo trudno dostać, ale wam to wszystko pokażę, więc jak jesteście nowi, to możecie stawić łapkę w górę, subika na kanale, no i ja już nie przedłużam, no i w sumie zapraszam do oglądania. Dobra, więc pierwsze sobie zobaczymy wiadomości. Nie będę ich czytał, bo w sumie wydaje mi się, że nie ma sensu. Zobaczymy sobie od razu, co się stało, zobaczcie. Aha, czyli jest od razu nowa kolekcja VIP, zaraz zobaczymy właśnie. To chyba można kupić, zaraz wszystko sobie zobaczymy. Będę kupował właśnie ten pakiet, zobaczmy, jaki to jest nowy pakiet. O, i będę miał właśnie takiego ufolutka i będę miał takie złote ten. To właśnie będę kupował w jakimś najbliższym odcinku. Zobaczmy sobie teraz kolejną wiadomość. Najbardziej chcę wam pokazać klucze. Wydaje mi się, że jednego klucza nie ma, ale ja umiem bugować, bo jestem kozakiem, więc wam zaraz pokażę. Witaj w porcie Nexia. Aha, czyli tutaj jest pokazane, jak się to stało. Czyli tutaj jakiś, <laughs> nie wiem, jakiś Nexia. Tutaj jakiś był samolot i później tym samolotem, no, wylecieliśmy do tej galaktyki w porcie gwiezdnym, no i właśnie tutaj leciał, leciał, no i doleciał, no i jesteśmy teraz. No co ja wam będę pokazywał, możecie sobie to zobaczyć, to nie jest najważniejsze, ja wam to pokazuję tak jak najszybciej. Nowe nagrody Koła Fortuny, to sobie sprawdźmy. Dobra, wylosujemy sobie, bo dzisiaj w ogóle nie kręciłem. Mam nadzieję, że wykręcę monety albo coś. No monety w sumie <laughs> mi się przydadzą, bo jak patrzę na mój stan konta, to masakra, więc na razie 0 ticketów, więc tak średnio. Wylosujemy sobie jeszcze raz 10, dobra. Wylosowałem 10 ticketów, proszę mi je dać szybciutko, dobra. Dostałem, no i można... O, ale fajne nogi! Ale one kozacko wyglądają! Te cienie są kozackie, o kurde. I tutaj ten robot, ej, fajne to. To jakaś do ten. Co to jest jakiś snajperka? O kurde, ej, to jest fajne, ej. I to jakaś walizka. <laughs> Ej, fajne, to mi się podoba. Tyle chyba nowego jest. Zaraz wam pokażę, no chyba tyle. Tyle jest nowych wiadomości, więc od razu zacznijmy, gdzie są klucze. No to pierwsze, jak jesteście w świecie Nexusie, w świecie Nexus, jak jesteście w świecie Nexus, to macie tutaj kwiatki. Takie jest pomieszczenie, wchodzicie sobie tutaj, musicie wziąć potkę pomniejszenia, jak wam tutaj pokazuję. Bierzecie sobie potkę pomniejszenia, znaczy nie powiększenia, tylko pomniejszenia, już wam pokazuję dlaczego. Jest tam taka mała dziurka i trzeba tam się dostać i trzeba tam na pewno potkę pomniejszenia. Jeszcze jeśli macie problem, to kupujecie sobie dysk i wam się łatwiej wchodzi tam. No i patrzcie, wchodzicie sobie tutaj, no i macie pierwszy niebieski klucz. To teraz wam pokażę czerwony klucz. No to teraz wam szybciuteńko pokażę czerwony klucz, tylko stąd wylecimy. Teraz się od razu zmniejszymy, żeby wam jak to najszybciej pokazać. Teraz sobie lecicie, tutaj macie takie dwa przejścia do góry, jedno w lewo i drugie w prawo, tej od strony, gdzie ja jestem.
Tutaj jest Blockbjorn, no idziecie, jak jest Blockbjorn, to idziecie w prawo, więc sobie właśnie idziecie w prawo, prawo, lecicie sobie do góry, idziecie sobie teraz do przodu, skręcacie tutaj w prawo, w prawo, teraz znów w prawo, ja wam tak szybko pokazuję, tak żeby wam to pokazać jak najszybciej. Widziałem, że tam inni youtuberzy już nagrali, ale nie pokazali wszystkiego, więc wam tutaj wszystko pokażę. Ogólnie trochę BlockStarPlanet zlamiło, bo niestety, żeby się tu dostać, to musicie mieć VIPa. Bo są takie dla VIPów, no i patrzcie, zrobili coś takiego dla VIPów i żeby się tu dostać, to trzeba mieć VIPa, ale jak chcecie, to ja wam pokażę, jak się tutaj dostać bez VIPa. Bo ja znam dużo bugów, ziomeczki, i ja wam wszystko mogę pokazać. Teraz sobie się pomniejszacie, no i tam jest czerwony klucz, jak się tu dostać, widzicie taką dziurkę. No i sobie właśnie bierzecie to. Teraz sobie stąd można wylecieć, stąd można teraz, nie? I teraz sobie znów usuwam tą potkę. Już usunąłem, teraz sobie lecicie tu, gdzie byliście. Lecicie sobie właśnie tutaj teraz. Teraz sobie schodzicie na sam dół, tam gdzie byłem przed chwilą, czyli tutaj idziecie, teraz idziecie w lewo. Tak jak przed chwilą szedłem w prawo, to teraz idę w lewo. No idziemy teraz na sam dół. I teraz musicie, gdzie musicie iść? Już wam pokazuję, czyli musicie iść tam, gdzie jest Dex McFly, chyba tak się mówi. No i teraz idziecie sobie tutaj w dół. No i patrzcie, co jest dalej. Dobra, sobie szybko tutaj polecimy. Może nie będziemy tracić czasu, to od razu sobie bierzemy grubą potę, no i lecimy. No patrzcie, od razu jest przyspieszone tempo, więc sobie teraz schodzimy w dół. Teraz idziecie ciągle na dół, aż do ostatniego pomieszczenia. I jak jest ostatnie pomieszczenie, idziecie na sam koniec tego pomieszczenia i na lewo jest taka dziura, w którą po prostu wchodzicie. Ja sobie wchodzę i patrzcie, jak idziecie na samą górę i teraz będzie żółty klucz. To jest trudno zdobyć, bo jest tam taki labirynt, ale ja wam pokażę, gdzie go zdobyć, więc idziecie sobie do góry, idziecie sobie do góry, idziecie, idziecie. Na początku nie zwracacie na to uwagi, lecicie. Dobra, teraz sobie lecicie, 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 lecicie. Trochę mnie buguje, bo jestem taki duży. Teraz sobie lecicie do przodu. Teraz musicie zastopować, musicie nie iść do góry, do góry nie idziecie. Po prostu idziecie ciągle w dół. Pierwsze pomijacie, ale przy drugim, jak jesteście tutaj, to patrzcie, co jest. Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, bo jest labirynt. On musi być taki kolor, taki blady różowy. Jak jest blady różowy, to tutaj jest klucz u góry. Widzicie, wziąłem sobie klucz. No i teraz sobie stąd spadamy i od razu będziecie mieć też zielony klucz. Patrzcie, spadacie. Spadacie i patrzcie, wracacie się. Tam samo was w sumie ten. I patrzcie, co teraz jest. Patrzcie, co teraz, ziomeczki, jest. Patrzcie, zielony klucz. No i bierzemy sobie zielony klucz. Teraz stąd idziemy. No i ogólnie powiem wam teraz taką rzecz, że te klucze znalazłem w jakieś pół godziny, a fioletowy klucz szukałem półtorej godziny. No i mówię, nie, chyba tego klucza nie ma. Nie ma na 100%. Ja mówię coś takiego, dobra, no to zaczynamy bugować. Ja się nie będę bawił z BlockStarPlanet, zaczynamy bugować. No i teraz sobie właśnie idziemy do góry, tam gdzie był Co tam było, co tam było? Chyba czerwony klucz tam był, więc idziecie sobie w tamtą stronę właśnie. No i właśnie ja się mówię, nie będę ten. Bugujemy to bezproblemowo, tylko to bugowanie też zajmuje około 5 minut, więc zaraz wam powiem, jak to zbugować. Mam na to kilka taktyk, tylko musicie mieć wszystkie te klucze, żeby wam było o wiele łatwiej. Ja już ogólnie tajemnicę wziąłem przez przypadek, ale pokażę wam, gdzie jest, więc no już wam to pokazuję. Już wam to pokazuję, już wam to pokazuję, już wam to pokazuję. Czyli idziecie sobie teraz na górę, na samą górę wychodzicie po prostu, na samą górę. Teraz jesteście na samej górze i teraz możecie też zrobić taki trik, że sobie idziecie, jak macie VIP-a, to możecie sobie taki trik zrobić, ale nie jest on potrzebny, ale czasami to przyspiesza naszą pracę. Więc teraz sobie dajecie potkę, taką potkę sobie dajecie. Trochę dałem ją krzywo, ale na spokojnie, teraz się wracacie. Idziecie właśnie sobie na lewo, tutaj, no idziecie teraz do tych normalnych bram, wszyscy mają dostęp. No i jak przejdziecie sobie żółtą, teraz sobie bierzecie mniejszą potkę. Ten bug jest trudny, wydaje mi się, że ja tylko umiem tak bugować, no ale jak wam pokażę, to na pewno będziecie wiedzieć. Może wam to zrobię w zwolnionym tempie, jeśli mi się uda i wtedy będziecie wszystko wiedzieć, więc spoko jak to zrobić, więc sobie kupujecie dysk awaryjny. I teraz pamiętajcie, żeby nie kliknąć edytuj, bo ja już kilka razy kliknąłem edytuj. No i się ustawiacie coś takiego, mi się wydaje, i próbujecie bugować. Próbujecie bugować, musicie kilka, kilka pozycji próbować. Każdą pozycję musicie próbować i za którymś razem wam to zadziała. O, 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 prawie! Widzieliście? Tepło mnie teraz trochę niżej. I tak kilka razy trzeba próbować. Mówię tak 5 nawet do 10 minut. Za pierwszym razem to 15 minut aż próbowałem. Ale właśnie to trzeba tak robić. Tak musicie zbugować, że to zaraz wyjdzie, to zaraz wyjdzie, nie ma... O, no i patrzcie, easy! Macie teraz to w zwolnionym tempie. Dobra, ziomeczki. <laughs> Udało mi się, jak widzicie. No jestem turbokozakiem. No jak? No po prostu trzeba być turbokozakiem jak ja. Za to możecie zostawić łapkę w górę, bo na pewno żaden youtuber wam tego nie pokaże. Więc no polecam wam zostawić łapkę w górę, bo na pewno nikt wam tego nie pokaże. Idziecie teraz do góry, macie tutaj teleport i patrzcie. I teraz jest tutaj czarno, jest tutaj taka mała dziurka. No i właśnie tutaj jest tajemnica. Tylko ja ją wziąłem i dlatego jej nie mam. Chciałem ogólnie zrobić zdjęcie do miniaturki, ale zrobię chyba z innego konta, ponieważ wziąłem ją przez przypadek. Dobra, więc wam pokazałem, no idziemy sobie teraz do świata VIP. Dobra, jestem już właśnie w świecie VIP. Mam od razu czerwony klucz, bo jak wejdziecie do świata VIP, to jest od razu czerwony klucz obok. No i teraz UW Patty pokaże mi, gdzie są klucze. No to spoko, tylko ta osoba ma lagi, no ale dobra, niech nas prowadzi. Więc dziękuję ci <laughs> bardzo, że mi pomożesz. Więc sobie właśnie idziemy za UW Patty, czyli idziemy sobie teraz do przodu.
Idziemy teraz sobie w lewo, patrzcie, ogólnie jak ją laguje, ona tak idzie. Nie wiem, jak ona to robi, ona tak idzie? Nie wiem, co się <laughs> dzieje, ale patrzcie, jak ona idzie, o lol. Patrzcie, o kurczaczki. Patrzcie, jak to wygląda. Ja nie mogę, jak ona <laughs> wolno idzie. Śmiesznie to wygląda, buciki pomoc. <laughs> Ej, co jest? Dobra, trochę szybciej idzie. O! Dobra, coraz szybciej. Dawaj, dawaj, no gdzie teraz trzeba iść? Tutaj są jakieś schody. Czy idziecie sobie teraz w świecie VIP na schody, rozumiem? Na schody, ja nie mogę, ten świat VIP też jest taki duży. Więc no nie wiem, gdzie mam teraz iść. UW, Patty, UW. Możesz mi właśnie pokazać, no gdzie mam iść? Teraz mam iść tutaj, no kumam, kumam. Tutaj mam iść, tak? A, i tu na górę, dobra, no i jak jesteście tutaj, to musicie wskoczyć na górę i macie co macie. Co macie, o, tu macie takie wejście. Tu gdzie jest biały klocek u góry macie wejście. No i macie żółty klucz. Oki, gdzie teraz? Dzięki UW Patty, że mi pomogłaś. Gdzie mam teraz iść? Teraz chyba się muszę wrócić. Tylko są troszeczkę lagi. Fioletowy, gdzie teraz fioletowy? No dobra, pokaż mi UW Patty UW fioletowy. Zobaczymy, gdzie jest właśnie teraz fioletowy, ziomeczki. Właśnie nie wiem, o co chodzi. Dobra, niech UW Patty poda mi fioletowy kluczyk. Dzięki, że mi pokazujesz, bo ja właśnie 2 godziny, ziomeczki, szukałem, nawet chyba 3 godziny, szukałem kluczy w Nexusie i jeszcze fioletowego nie znalazłem. Jakbym znalazł fioletowy szybciej, to by ten odcinek byłby 2 godziny szybciej, serio. A tak to przez to jest tak późny odcinek i pewnie będę, no, spóźniony, ale mam nadzieję, że i tak oglądacie to, dobra. Gdzie mam teraz iść? UW Patty, gdzie mam teraz iść? UW Patty? UW Patty możesz mi pokazać. Dobra, czyli trzeba iść chyba do przodu. Może ją trochę wyprzedzimy. Mam już żółty klucz i teraz pewnie gdzieś tutaj jest fioletowy, tak? Dobra, gdzie idzie? UW Patty <laughs> idzie. Ja nie mogę, jak ona idzie, ziomeczki. Dobra, no i gdzie mamy iść? UW Patty, UW? Ona każe chyba iść tu. No właśnie, coś znalazłem. No i mamy fioletowy klucz, dobra. Gdzie dalej? Dziękuję ci bardzo, nawet dodam tą osobę do znajomych, bo mi pomogła i dam jej uśmiech. Aha, ona mi pokaże, gdzie jest ten? Dobra, no w planecie jest, dobra. W planecie to pokaże mi buciki. Aha, teraz mam skoczyć do góry, buciki, no prowadź mnie. Buciki, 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 dawaj, dawaj. Aha, w planecie, dobra, jestem tutaj na planecie. A, i teraz schodzicie sobie w dół, jak widzę, teraz jest teleporcik. I teraz chyba wiem, gdzie mam iść. Buciki, dobra, buciki, prowadź mnie. Teraz mam iść chyba do góry, mam zrobić parkour. I na górę, o kurde, o kurde. Co? Skinąłem! Skinąłem!
Ja nie mogę, ziomeczki, od nowa to zrobię. Ja nie mogę, czyli dobra. Więc musimy zrobić tak, że idziecie sobie tutaj. Idziecie sobie właśnie teraz na ten parkour, to jest mega trudne w sumie. Czyli musicie, ej, to jest... Aha, dobra, czyli musicie teraz iść do tyłu. A ja to jakoś dziwnie przechodziłem. Teraz musicie iść do tyłu i teraz co? I teraz możecie w sumie wskoczyć tam, no nie da się tak za bardzo. Czekajcie, czekajcie, trzeba wymyślić jakiś plan taktyczny. Ej, to można w sumie zrobić... O, udało się! Straciłem trochę HP, ale mało. Teraz idziecie sobie właśnie przez jakiś tunel. O, i mamy zielony klucz. Mam zielony, gdzie niebieski? A, niebieski chyba wiem, gdzie może być. W sensie, nie wiem, czy jestem tego pewien, ale zobaczymy. Więc żeby właśnie wziąć niebieski, w sumie nie wiem, buciki mi ma pokazać, a już wiem, co trzeba zrobić. Czyli idziecie właśnie tutaj do góry, bo ja to widziałem już o godzinie 7, serio. Czyli idziecie sobie tutaj do góry, teraz bierzecie sobie właśnie małą potę, dajecie sobie właśnie tam, wskakujecie, bierzecie sobie tą małą potkę i to jest grawitacja, chyba wiem, jak to mam zrobić. Teraz sobie usuwacie tą grawitację, bierzecie sobie szybko grawitację, wskakujecie szybko sobie teraz na chyba lewo, na lewo i wskakujecie do góry i teraz idziecie sobie tutaj i wydaje mi się, że tutaj jest gdzieś niebieski klucz, ale nie jestem tego pewien, ziomeczki. O, jest tutaj buciki, no to pewnie jest, więc na górze jest, dobra, na górze róże i na dole też jest zielony klucz. No i pokaż mi go. No i zobaczymy, czy on jest, czy go nie ma. Zielony, no gdzie jest, znaczy niebieski, gdzie on jest? O, widzę, że tam mi buciki coś pokazuje. I co? I że on jest tutaj? O, i mamy chyba niebieski. Ej, dobra, teraz się idzie tutaj. Jakie to jest skonstruowane bardzo. Dobra, mamy niebieski. Napiszę, że nie mam jeszcze żółtego. Nie, mam tylko żółtego. Ej, gdzie był jeszcze żółty? Jak będę miał żółty, to będę zadowolony. Dobra, więc teraz się właśnie wracamy stąd. A to gdzie było? Ja pokażę żółty, no dobra. Czyli się stąd na pewno wracamy. Musimy stąd wrócić i gdzie mam teraz iść? Musimy iść tutaj do tego teleportu. I teraz musimy znaleźć właśnie, się musimy jeszcze wrócić. I teraz musimy znaleźć żółty klucz. Gdzie jest żółty klucz? Ja wiem, no ja właśnie nie wiem. O, buciki leci szybko. Buciki to jest jakaś dobra zawodniczka, bo ona szybko tak robi i mi zaraz pokaże. Dawaj buciki, pokaż mi. I będę miał w końcu tajemnicę, najsik. Dobra, czyli trzeba iść tutaj, rozumiem. Rozumiem, teraz trzeba iść do góry, rozumiem. I teraz się idzie tutaj, rozumiem. I teraz do góry. A, tu byłem, no i bierzemy sobie. No i chyba wszystko mamy. Gdzie mam iść teraz? Gdzie mam iść? Halo, zgubiłem się. Dobra, mamy wszystko, ziomeczki. Zobaczę, czy mam już tajemnicę.
Buciki, bardzo ci dziękuję. Gdzie ty jesteś, Buciki? Dodałbym tą osobę do znajomych z chęcią, jak ją znajdę. Chyba tu, no ja mam. Tylko nie widzę Buciki w sumie. Za to, że mi pomaga, to ją dodam do znajomych, ziomeczki. Ja nie mogę, ten odcinek jest trochę za długi. Dobra, więc dodajemy, ale wszystko wam w sumie pokazuję, więc jest chyba git. Teraz się wracamy do czego? Do czego się wracamy? Wracamy się na pewno do czego? Do tajemnicy, więc teraz musicie się wrócić tam, gdzie chyba był Dex na początku. Tak mi się wydaje, że jesteście tutaj, gdzie jest, znaczy Blocks, jaki Dex. No i teraz musicie wejść tutaj, albo nie. Albo nie, gdzie jest właśnie... Gdzie to jest, gdzie to jest? O, no i mamy tutaj właśnie tajemnicę. A jak się dostać do tajemnicy? A jak się dostać do tajemnicy? W planecie są gdzieś bramy. Czy muszę wrócić do planety, rozumiem? Tutaj jest na pewno planeta, jest planeta. Teraz wchodzimy do tej planety, wchodzimy szybko do góry. Rozumiem. Teraz schodzimy sobie w dół. I co? I tutaj w tej planecie są gdzieś ten, chyba trzeba iść do teleportu. I teraz musimy szukać właśnie klucz. O, znalazłem! Czyli jak jesteście tutaj, to idziecie od razu w prawo, szukacie takiego wejścia, takiego... Nie wiem, jak wam pokazać, chyba widzicie, gdzie to jest. Idziecie, macie żółtą bramę, macie zieloną bramę, macie różową bramę, macie niebieską. Wchodzicie sobie tutaj, idziecie sobie do góry i chyba będzie nasza tajemnica, zobaczmy. Zobaczmy, czy to będzie nasza tajemnica. Idziemy sobie właśnie teraz tu. Ej, jak... I mam tajemnicę, jest ziomeczki! Dobra, teraz sobie idziemy właśnie odebrać tą tajemnicę. Odbierzemy sobie właśnie teraz tą tajemnicę i zobaczmy, co daje fragment strony. Fragment strony jest ogólnie, bo się tam chyba zgubił tata Ziggy? Nie, nie wiem, jaka Ziggy, nie Ziggy. O co chodzi? Już wam pokazuję, o co chodzi z tym. W sumie nie mam pojęcia, o co z tym chodzi, ale sobie możemy to stworzyć. Chodzi z tym o to, że składa się z fragmentów stron. Aha, chyba się zgubił, nie wiem o co chodzi, możecie mi napisać, o co z tym chodzi. Dobra, odebrałem sobie i mam właśnie takie trzy. Pełne strony składa się z fragmentów stron. Nie ogarniam, ile tego właśnie muszę mieć, ale sobie właśnie to stworzyłem. I teraz, ziomeczki, odbiorę sobie tajemnicę. No i w sumie chyba jest git. Mam nadzieję, że wam w tym odcinku wszystko pokazałem. Pewnie będą jakieś nowe odcinki o nowym sezonie, więc jak chcecie nowe odcinki związane z nowym sezonem, to stawcie łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!